Witajcie, a więc zapraszam Was dziś na szybką rozpakę i e, przyjrzenie pudełeczka od Asusa, a konkretnie chodzi o klawiaturę Asus R O G Strix Flare dwa Animate. Lecimy. Ok, więc zabieramy się za rozpakę. Cześć chudy. Zobaczymy, co w środku ciekawego jest. Dodam, że jeszcze jej nie otwierałem, nie miałem przyjemności. Summa summarum swojej nie muszę zmieniać i właściwie nie wiem, czy jeszcze będę miał zamiar, czy nie. Wszystko zależy, jak ta tutaj się sprawdzi. Pudełeczko na bok. Jak zwykle produkty od Asusa wyglądają ładnie zapakowane. Ale zobaczmy, co jest w środku. Co ciekawego. A, jaki bajerek do wyciągania całych klawiszy i prawdopodobnie samych przycisków. No, wygląda nieźle. Nie wiem, czy kiedykolwiek mi się przyda, ale fajnie, że coś takiego jest. Pamiętam, kiedyś miałem klawiaturę Corsaira i niestety, ale yy, był problem z wyciąganiem, bo nie dostałem w zestawie po prostu tej uchwytki. No, wyciągniemy to może w końcu, może się uda. O, dobra. O, co jedno się rzuca w oczy, to jest bardzo gruby kabel. O, co tu jeszcze jest? Weźmiemy sobie klawiaturkę na bok na razie. A, tu jest podkładka pod nadgarstek, którą też sobie zaraz rozpakujemy. W środku kolejność. O, jakieś naklejeczki od Asusa w prezencie, jakaś szybka instrukcja. I to właściwie będzie na tyle. Dobra. To zamkniemy. To już schowamy i zobaczymy sobie samą klawiaturę. Dodam tylko tyle, że później będę robił jej pełną recenzję, a to jest tylko taka szybko rozpaka, szybkie rzucenie okiem, jak tutaj to wygląda. Dobra, sobie wyjmiemy.
O, no co ciekawe, ona jest cienka. Tego się nie spodziewałem. Pokażę Wam. Oczywiście same przyciski, same klawisze. O, ale przyjemnie chodzą. Są już normalnej yy, budowy, ale Wam pokażę, jak wygląda mój dziewięćset piętnaście. Ojejku, coś tu się pokrzyczyło. Muszę go wyłączyć. O. No, jak sami widzicie, no praktycznie są podobnej grubości. Z czego te mają niskoprofilowe przyciski, te mają pełne. Ale dobra, to już też przełożymy sobie na recenzję. Pierwszy rzut oka, wygląd no właściwie dość premium. Bardzo przyjemne, bardzo miękko chodzą. Hmm, no dobra, to też zobaczymy sobie już w konkretnie w recenzji, jak zrobię. Tu jest ta część z tym wyświetlaczem, którą pewnie już się nadkleiliście gdzieś w necie. Tutaj jest podobno jakiś tam wyświetlacz. Tutaj przyciski multimedialne. Boczny. O, tutaj pewnie do podgłaśniania, do ściszania, albo tutaj. O, bardzo fajny taktyczny dźwięk jest. Czuć, że rolka tak się przesuwa po takich stopniach, co miało miejsce inaczej, aniżeli w moim Logitechu. O, szkoda, że te nie są funkcyjne też do góry i na dół. Są tylko do przyciśnięcia. A szkoda. No dobra. Kabel dość gruby, z przelotką, czyli macie dwa kable. Jeden idzie do podłączenia samej klawiatury, drugi natomiast jako przelotka tutaj do gniazda U S B. Zobaczmy sobie pod, pod nadgarstki. Aha, takie o, bardzo fajne, miękka ta gąbka. Ciekawe, jak się będzie ugniatać. No i ciekawe, jak się będzie starzał sama ta sztuczna skóra, bo to niestety, ale różnie bywało. Co jest fajne do podczepiania, tutaj możecie mieć tą zaślepkę, która się podświetla i ona może być założona tak jak teraz jest i możecie używać bez podkładki pod nadgarstek, bądź wyciągacie to, wkładacie bezpośrednio tą nasadkę na magnes, która teraz oczywiście nie wejdzie, bo ona by trzeba było ją wyjąć, to by trzeba było wyjąć, które też na, na recenzji pokażę. Tami?
Tamiś. No chodź tutaj. Więc yy, i po prostu później przekazuję ten, yy, to podświetlanie tutaj na ten brzeg. Ale dobra, to już będziemy też zaglądali, zaglądali później. Teraz zatrzymajmy się tylko na, na rozpace, co było w środku. Więc jak widzieliście sami, jest nie super mega wiele. O Jezu, kociamże mały ty. Ojejku. O, sorry kot, nóż. Więc yy, tak, to by była rozpaka. Co do recenzji, zapraszam w późniejszym terminie. Zobaczymy, jak to się sprawuje, jak te, jak to wszystko tutaj działa. Jak na tą chwilę powiem szczerze, że są bardzo płynne. No i też dźwięk jest totalnie inny niż mój Logitech. Nie wiem, czy to będzie słychać w tym momencie akurat. Na szybkości może położę tylko mikrofon. No i posłuchajcie sobie różnicę na szybkości taką. No, wydaje się dużo płynniejsze, ale do tego jeszcze wrócimy. Cześć Tami, co tam byś chciał? Ok, to rozpaka zakończona. Więc tak wyglądała rozpaka klawiatury od Asusa Strix Flare dwa Animate. Jak widzieliście, w środku tak za wiele nie ma. Natomiast już po samym wyglądzie można y, ocenić, że Asus się przyłożył i wygląda to naprawdę dość ciekawie. Co do recenzji, zapraszam w późniejszym terminie. Teraz była to tylko rozpaka. Więc przy okazji składam Wam życzenia najserdeczniejsze noworoczne. Ym, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i zobaczymy się już za rok. Dzięki bardzo. Hej. Więc tak wygląda szybka rozpaka klawiatury do Asusa w wersji R O G. Um, wróć, za dużo Y A E.